Witajcie, moi drodzy. Zajmę się teraz odpakowaniem tego Celebration Boxa, który zawiera trochę boosterków oraz kilka innych bzdetów. Więc rozerwiemy to. Ciężka sprawa. Okej. W środku jest miły akcent. Dobra, i to jest takie fajne pudełeczko z przegródkami, gdzie może tak, co my tu mamy? Tutaj są zasady gry, przynajmniej aktualne według obecnych tych, bo niektóre rzeczy się zmieniają. Zakładam, że dalej nowy typ energii, ale dalej używa 60 kart. Mamy tu jeszcze znaczenia poison i nie wiem, poparzenie, czy co to było. Bardzo miła rzecz, kosteczki obrażeń. Przydaje się szczególnie, że niektóre z tych super duper Pokemonów mają po 300 HP i trzeba tak sensownie oznaczać. Plus o, to jest zwykła kostka, ale to jest oficjalna kostka, której można używać, gdy trzeba rzucić orzeł reszki, z tego co mi wiadomo. Część jest wyważona i w ogóle dozwolona na turniejach. No tak, wyciągnijmy tą w sumie. Ciekawe, czy to ma jakieś zastosowanie. Tak. Tutaj mamy taki zestawik. Ale tak. Tu mamy takie fajne przegródki, tak, bo to w domyśle może nam właśnie służyć jako pojemnik na naszą talię, czy tam używanej części karty. Tutaj mamy Shiny Greninja, która jest obiecana w pakiecie. Śmieszne, że jest zapakowana w folię. No tak czy owak to jest promo, specjalna karta, więc raczej nie jest super dużo warta, ale jeśli jest nam przydatna w talii, to spoko. Niestety nie wiem, jaka jest teraz meta. Ech. Tu mamy zestaw energii. Otworzę go szybko. Ogólnie to normalnie brakuje mi energii, ale odkąd dodali smoczą, czy tam smoczy typ, jak się nie mylę, no to jakby... Czekaj, czy smoczy typ ma swoją własną energię? W sumie sam już nie wiem. A ta wróżkowy dodali też, no. Wróżkowych nie miałem na pewno, więc choć tyle. Czy nie ma stalowych? Stalowych już nie pamiętam, jak zmieniały się typy. No jakieś nic specjalnego, zwykłe energie. Tak. O, udajemy, że tego nie widzieliście, nie wiem, wytnę ten kod. Tu są fajne koszulki na karty. Powinno być ich 65.
mieć zapasowe, bo talia standardowo składa się z 60 kart. Więc tutaj wkładamy talię, tak, karty. Tu, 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 tu. I nie najgorzej. Takie ładne koszulki. To jest taki, powiedzmy, zaawansowany w pewnym sensie zestaw startowy, bo ma po prostu dużo boosterków i rzeczy przydatnych. No i tu mamy esencję, tak? Tu mamy dużo rzeczy. Mamy 10 tych małych boosterków. 2, 5 zwykłych. Ja bym się zajął najpierw tymi zwykłymi, a tamte zobaczę, jak długo potrwa ten film. One wszystkie są Sword Shield, Sword Shield, tak, różne expansion. I najwyżej otworzę je w drugiej części tego filmu. O, kiedyś lubiłem się w otwieraniu ładnych boosterków, ale okej, więc jak się nie mylę, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Te karty powinny pójść tu. Zaraz zobaczymy, jak bardzo pro jestem. No i przejrzymy Common. Tak, Common Wishiwashi. Friend. Tu brzydka ryba, małpka, energia. Ile tych kart jest? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok. Widzieliście już, co było, ale musiałem to przeliczyć. Więc tu mamy róg, Ursaring. Reverse Holo jest rarem, więc nam się poszczęściło. I Crobat V. Czy w każdym boosterku jest taki V? No ciekawe. Będę musiał to zgooglować potem. Więc to możemy sobie położyć na bok. No i otwieramy tutaj. O, Tyranitar na obrazku, więc na pewno nam się trafi w boosterku. Człowiek jak był mały, tak myślał. Potem się rozczarował, że nie miał Venusaura. No cóż, życie nas uczy. Więc odłóżmy tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Te karty na koniec. No i to Scatterbug, Cubone, Murkrow, Tepig, Honedge, więcej energii, Kaktus, Trainer, więc to są te Rapid Strike. Ok. I ta pani kojarzę ją skądś. Ej, Rare Reverse, to spoko. I Tapu Bulu. Taki zwykły rare. Czyli jednak nie wszystkie są te jakieś V, V, full art świecący, więc widać mi się poszczęściło.
Wcześniej, że w dwóch boosterkach dwa były. Dobra, lecimy. Ten ma, proszę, dynamaksowanego Charizarda. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć. Lecimy z nim na koniec. No i co? O, słonik, filiżanka, brzydka ryba, małpka, ptaszek, metal, Pierce, jakiś tam trainer, Vanillish, duży grzyb, tym razem reverse to tylko common i Rare Blaziken. Nie świeci się super mocno, czyli pewnie nie jest jakiś dobry. Chociaż jak to jest faktycznie dobra karta, to potrafi mieć też wartość. Nie wiem, jakiś mistrz Pokémon wygrał nią ligę, to każdy chce ją mieć, bo myśli, że jak wrzuci do talii, to też wygra. Tak to bywa. Więc co, otwórzmy teraz kolejną. Więcej kart. Dobra. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj na koniec. To co? Uuu, taka rybka, nie rybka. Walcząca ośmiornica, Woobat, Taillow, Charmander, Energia, Swoobat, Magcargo, Staff, League Staff. Super. Pineco i ładny, ale no to nie jest rare nawet. I tu nawet nie jest holo, więc tu. Mam nadzieję, że może będzie użyteczny, jak Stalię zbuduję. Mam nadzieję, że w ogóle z tego boosterków będzie dało radę cokolwiek zbudować. Ach, zobaczymy. No i co? Kolejne. To jest ostatni z tej serii. Może otworzymy wszystkie, bo tamte są małe. Nie chcę już nagrywać oddzielnego filmu. Będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To na koniec. No i co? Venipede, Yamask, Snorut, Bonsweet, Kubfu, Energia, Melony. Chyba nie znam. Expedition Uniform. Karty ze spodu daje na wierzch. Może jest jakiś sens. Tu jest to. Diglett, Diglett, Common. Uuu, Blaziken VMAX. To może być coś warte, bo to jest jakiś Dynamax. Blazikena zresztą. Czy dropnął Blaziken? Aż już nie wiem.
Nie, na pewno nie V. Zwykły Blaziken chyba, jak już to był. To. Tapu Ból. A, nie wiem. Lecimy dalej. To jest te najbardziej świecące, sobie dam na bok, potem je pokażemy. I teraz tak. 10 boosterków z poszukiwanej, kochanej serii Celebration. Mogą tam być super drogie, ekstra duper karty, może być bardzo przeciętnie i więcej przeciętnych kart. O tak, bardziej tą stroną. Tu, tu, tu. Okay, więc to tam na razie. No i co, lecimy od... W sumie to zrobimy po prostu tak. Dobra. Tutaj chyba wszystko jest na holo, więc tak, Ho-Oh, taki zwykły, no. Zwykła taka karta, czy coś. Palkia, czy ja to już miałem chyba w poprzednim wideo z Zekrą. I Mew. No dobra. W sensie szału nie ma. Nic się nie świeci super mocno, więc nic nie wygląda jak Charizard albo jak tutaj upewnię się. Czy coś tu jest reprintem? Nie. Wszystko jest z tej talii 25 kart. Dobra. Lecimy dalej. Kodzik sobie złożymy. Dobra. Groudon. Chyba już to widziałem. Ho-Oh. Jej. Zekrom. I Profesor Research. W sumie to całkiem klasyczna karta. Ale ładna. I przydaje się w prawie każdej talii. Dobra. Lecimy kolejny. Gdzie moje Shiny Magikarpie i Venusauro i inne te, co tam może się trafi. Więc kodzik odkładamy na inne czasy. I Kyogre, przynajmniej do kompletu będzie z Groudonem. I Reshiram. Ładne te grafiki. Yveltal. I Zacian V. To... Nie, dobra. Więc to damy na bok jako symbol, że jest ładniejszy od innych. I lecimy dalej. Te boosterki są małe, a trzeba przyspieszyć. Więc Pięknie, rozrywamy. I lecimy z Zekrom, Kyogre, Reshiram i Solgaleo, więc bez szału. No to dalej. Kodzik na inny czas. To Lugia, Groudon, Blastoise, to pewnie jest coś warte. Reprint. I Lunala. Śmieszny z base setu. Nawet ma taką kcionkę inną od tych nowszych. Widać, użyli klasycznych bardziej. Super. Muszę zgooglować, może ten Blastoise muszę zwrócić. W sumie i tak go nie lubię. A zwróć mi przynajmniej część kosztów za te boosterki. Kupię więcej i może uda się talię złożyć jakiegoś turnieju małego. Dialga, Palkia. Ciekawe, czy cały set skompletuję, chociaż ten zwykły. Ho-Oh. I to jest Pikachu po prostu. W sensie on jest inspirowany chyba tą klasyczną grafiką. Bardzo fajny. No dobra, otwieramy. Tu, ile papierków. I Zekrom. Coś tak, nie wiem, tak trochę czuję, że powtarzają się. Ale fajny profesor. I w sumie to samo. W sensie oni teraz te wszystkie profesory chyba nazwali wrogo profesor Oaku. W sensie było masę kart, które robiły to samo, ale byli różnymi profesorami i potem można było mieć więcej niż 4 takie same karty, bo miały inną nazwę, ale ten sam efekt. Dobra. Otwieramy kolejny. Ale długo się nie wyjdzie. Wieki będę w 4K to uploadował. Dobra. Ho-Oh. Reshiram. Czy naprawdę ze wszystkich reprintów musiał mi się taki trafić? Ale jakby, okej, w sensie wart więcej niż przeciętny. I Surfing Pikachu.
Nie, nie najgorszy drop. Ale no, chciałem jeszcze reprincik taki fajny, taki nie musi być Don Hapem. Nie wiem. Nie musi od razu być Charizardem. No ale zobaczymy. To. Dobra. Lugia. Hope. To są same te same karty, no naprawdę. Groudon i Mew. Maszyna losująca może, nie wiem, niech rozrzuca te Groudony i Ho-Ohy bardziej z innymi kartami też w komplecie. Dobra, ostatni boosterek i zobaczymy, czy mi się poszczęści. Seko, Lugia. Okej, reprint Clefy. To jest już coś. Trochę śmieszny. Śmieszna tekstura. Pewnie jest cokolwiek wart. I Oak, ale taki zwykły. Dobrze. To było na tyle. W sumie przejrzymy sobie te, powiedzmy, potencjalnie najwięcej warte karty, więc Cleffa, Dolphin, Surfujący Pikachu, Research, taki Pikachu, Blastoise i te ładne karty. To na razie dziękuję za uwagę. Być może jeszcze rozpakuję jakieś karty, może nie. Do zobaczenia wkrótce albo i nie.